Witam serdecznie, z tej strony Iwa. Dzisiejszy odcinek będzie o szałwi. Produktem, który możemy wyprodukować, jest właśnie wyciąg alkoholowy. Wyciąg alkoholowy lub nalewka. Nalewkę. Jaka jest różnica? Taka jest różnica, że wyciąg alkoholowy do wyciągu alkoholowego może nam służyć wódka. Natomiast jeżeli chcemy robić nalewkę z szałwi, która również jest do spożycia, tutaj powinniśmy użyć alkoholu, który ma minimum pięćdziesiąt procent. Także może być to spirytus, może być to domowy alkohol, taki pędzony. I do czego wykorzystujemy taki wyciąg alkoholowy, bo tutaj mamy wskazania podobne, a mianowicie wykorzystujemy nalewkę bądź wyciąg alkoholowy, na przykład do tego, aby przestać się pocić. Nie wiem, ile z Was, ilu z Was ma taki problem jak ja. Rozdrobnimy sobie zioło, że w nocy się pocimy. Bez względu na to, jakbyśmy byli ubrani, <laughs> jaka jest temperatura, im cieplej, tym gorzej. I po prostu jest rano piżama mokra, jest łóżko mokre i wystarczy taki właśnie wyciąg alkoholowy bądź nalewkę. Stosować do wody w stosunku pół łyżeczki takiej właśnie nalewki bądź pół łyżeczki wyciągu alkoholowego. Wlewamy sobie do szklanki wody i pijemy właśnie w formie rozcieńczonej. Też rozcieńczam w wodzie, dlatego że smak jest dość intensywny i silny. Pomoże również mamom, które karmią i chcą po prostu już przestać karmić albo z jakiegoś powodu nie mogą karmić swojego dziecka i mają nadmierną laktację, przez co pokarm się wylewa. Tutaj nie ma czego się wstydzić. Nie ma. Czyli dziesięć gram, ale do nalewki wykorzystujemy najlepiej suche ziele, dlatego że nalewka maceruje się o wiele dłużej. Ja wykorzystuję raczej e, suche ziele i wtedy wykorzystuję około dwudziestu pięciu gram. Zalewam to alkoholem, tak żeby zawsze liście, czy susz, czy owoce, cokolwiek zalewacie w przypadku nalewki, muszą być zakryte. W przypadku, kiedy mamy problemy żołądkowe, jelitowe, mamy biegunki i tak dalej, również możemy stosować, tak jak w przypadku naparu, właśnie nalewkę bądź wyciąg alkoholowy. Nalewkę możemy wykorzystywać jako swego rodzaju wcierki w przypadku, kiedy mamy na przykład żylaki albo hemoroidy alkoholem. Możemy również stosować w przypadku, kiedy są takie skąpe miesiączki. Reguluje nam taka nalewka czy wyciąg alkoholowy, ale również napar jest stosowany. Ja akurat mam małą już końcówkę. Otworzymy sobie drugą butelkę. Nieważne jaki alkohol, ważne, żeby czterdzieści procent wódka aż do góry. Potem sobie możemy do takich małych buteleczek to przelać, przefiltrować. Czyli też minimalnie tydzień, w przypadku nalewki minimalnie dwa tygodnie. Macerować w ciepłym miejscu.
I od czasu do czasu sobie przemieszamy. Taki wyciąg alkoholowy również możemy stosować w przypadku gruźlicy albo innych chorób związanych z płucami, z oskrzelami, problemy wykrztuśne. Ewentualnie możemy zewnętrznie stosować taki wyciąg, jak nas coś pogryzie, jakiś komar albo osa, pszczoła i tak dalej, też możemy smarować. Zapraszam Was do playlisty W zgodzie z naturą, tam znajdziecie inne moje filmy o tematyce ziołowej, związanych z ziołami, z produktami, które możecie w domu zrobić, jak wykorzystać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za piękne i miłe komentarze, jesteście wspaniali po prostu, coś niesamowitego, bardzo mi się miło czyta Wasze komentarze i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!